Dziś sprawdzimy, jak radzi sobie sztuczna inteligencja w Samsungu Galaxy S23 Ultra. Sprawdzimy sobie, jak wygeneruje nam obraz ze szkicu wcześniej narysowanego w notatkach. Rysujemy sobie taki prowizoryczny domek. Przenosimy się do czasów przedszkolnych. Rysujemy słoneczko, jakieś promienie, oczy, uśmiech. Narysujemy sobie również kociaka. Oczy, tutaj rzęsy, jakiś ogonek, łapki, sierść. Zobaczymy, jak tutaj tam fajnie, czy w ogóle się uda stworzyć ciekawe obrazy z tych szkiców. I czy jakiś przykładowego kurczaka może narysujemy sobie. Skrzydełka, oczy, jest ok. Klikamy sobie na ikonkę sztucznej inteligencji. Teraz musimy zaznaczyć wszystkie obrazy, które zostały przez nas narysowane i klikamy generuj. Teraz sztuczna inteligencja powinna nam wygenerować 3 bądź 4 przykładowe obrazy, które chcielibyśmy wykorzystać. Pierwszy obrazek, drugi, trzeci taki niekształtny i czwarty. Czwarty najlepiej mi pasuje, bardzo fajny. I tak sobie radzi sztuczna inteligencja z rysowaniem i ze zmienianiem szkicu na obraz.